Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam przede wszystkim, jak zwykle tradycyjnie moich stałych subskrybentów, widzów. Bardzo się cieszę, że mnie słuchacie, że mnie oglądacie. Dzięki Wam ten kanał się oczywiście cały czas rozwija. Witam osoby, które są tutaj pierwszy raz. Zapraszam, zachęcam do wysłuchania. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba. A jeśli Wam się spodoba, no to zachęcam także do subskrypcji z dzwoneczkiem, najlepiej, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Jeżeli ktoś jest zainteresowany informacjami na mój temat, na temat czytań prywatnych itp. itd., to żeby tutaj nie marnować czasu, odsyłam do opisu pod filmem. Tam jest wszystko ładnie, pięknie wyjaśnione. Wszelkie wątpliwości na pewno ten opis Wam rozwieje, więc zapraszam. Kochani, horoskop tygodniowy, podgląd tygodnia, jak co tydzień u mnie, dla każdego znaku zodiaku. Zaglądamy, czym zaskoczy nas zbliżający się tydzień. No i co? Zaczynamy, prawda? To nagranie skierowane jest do znaków odwagi, do rybek, więc jeśli jesteś którymś z tych znaków, to to nagranie jest dla Ciebie. Ok, lecimy, zaczynamy. <laughs> Zaczynamy od wagusi, kochani. Szybciutki, skondensowany przekaz, jak to u mnie. Pamiętajcie, czytanie ogólne, nie wszystko musi do Was pasować, nie wszystko musi z Wami rezonować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza, a jeśli kompletnie nie Wasza historia, to odsyłam do ascendentu bądź do księżyca. <laughs> Zaglądamy, kochani, szybciutko. Szybciutko. Jak wiecie, ja tam gadułą troszeczkę jestem niekontrolowaną, ale staram się tutaj jak najbardziej konkretne informacje Wam przekazywać. Lecimy, wagusie. Okej, wagusie. Kochani, <laughs> wagunki, wagunki. Kochani, jeżeli macie zodiakalnego strzelca, to powiem Wam, że taką sporą dozą ostrożności do niego lub do niej <laughs> warto byłoby podchodzić w tym tygodniu. No. Nie mówcie tej osobie zbyt wiele. Przede wszystkim. Lub w drugą stronę, kochani, jakiś strzelec może się okazać wyjątkowo taki oporowy wobec wagi, więc jeśli macie jakiegoś strzelca, no to już sobie to zweryfikujecie oczywiście w najbliższych dniach. Wagusie, dla Was taki tydzień pod hasłem luzuj, wyluzuj, panuj nad sobą. Nawet, kochani, jeżeli wszystko będzie w Was dosłownie w niektórych momentach, w niektórych sytuacjach tak krzyczeć, wrzeszczeć tak w środku, to na zewnątrz zachowajcie ciszę, milczenie. Dosłownie, kochani. Wagi w tym tygodniu, no lepiej niech nie puszczają pary z ust, bo mogą zakłócić spokój zarówno swój, jak i osób z najbliższego otoczenia. Tu jest taka informacja dla Was. Pilnujcie, pilnujcie tego, co mówicie przede wszystkim, bo ten spokój, który tutaj no, jest nad Wami i tutaj idzie do Was w tym tygodniu, ale pod warunkiem, że Wy ten spokój zachowacie, więc musicie tego spokoju <laughs> jak najbardziej pilnować.
Kochani, mam wrażenie, że w tym tygodniu jakaś waga znajdzie się w takiej troszeczkę patowej sytuacji, w której no, będzie musiała łagodzić jakiś konflikt. I wy już sobie sami tutaj zweryfikujecie, czy to będzie konflikt wasz osobisty z kimś lub staniecie po prostu pomiędzy dwoma osobami i trzeba będzie dosłownie, no, znaleźć się w roli, kochani, negocjatora. I jeśli taka sytuacja się tutaj pojawi u Was, Wagusie kochane, to tutaj informacja taka ważna, słuchajcie bardzo uważnie obydwu stron. Zbierzcie pod uwagę argumenty zarówno jednej i drugiej strony. Tak samo dotyczy to, jeśli będzie ta rozmowa dotyczyła Was bezpośrednio, osobiście, rozmawiacie z kimś, pamiętajcie, druga strona też ma coś ważnego do powiedzenia i też ma swoje racje i zawsze, ale to zawsze warto je brać pod uwagę. Także Wagusie, podsumowując, taki przekaz dla Was, aby zachować ten spokój tutaj, naprawdę taką fajną równowagę w tym tygodniu, to warto tutaj jednak trzymać dosłownie język za zębami. Nie mówić za dużo, pilnować się po prostu samego siebie i nie zdradzać tajemnic, czy swoich, czy kogokolwiek. Także w takie podsumowanie. Dobrze, zobaczmy, co radzą aniołki w tej sytuacji, bo jak wiecie, szybciutko, daj się zainspirować. Tak, daj się zainspirować, kochani. To też jest fajny taki przekaz od aniołków, dobra rada w tej sytuacji, zwłaszcza jeżeli faktycznie jakaś waga znajdzie się pomiędzy dwoma osobami, które mają jakiś konflikt i trzeba pogodzić. Być może te negocjacje, które się będą pojawiać, zainspirują Was do tego, żeby zająć się faktycznie zawodowo taką rolą takiego mediatora. <laughs> Także warto wziąć to pod uwagę, Wagusie, kochane. Dobra. I lecimy dalej, Skorpion. Jaka energia do Was pędzi w tym tygodniu? Na co zwrócić szczególną uwagę? Szybciutki, skondensowany przekaz. Pamiętajcie, czytanie ogólne, nie wszystko musi do Was pasować, nie wszystko się musi z Wami zgadzać. Bierzcie, co rezonuje, odrzucajcie, co się nie zgadza. Zaglądamy Skorpionek. Co u Skorpionka w tym tygodniu? Szybciutko. <laughs> No, ten tydzień troszkę będzie należał do skorpionków. <laughs> Nie pierwszy i podejrzewam, że nie ostatni raz, kochani. Dobra, skorpionki, powiem tak, do boju. W tym tygodniu do boju, ponieważ trzeba się będzie zmierzyć w tym tygodniu z wieloma atakami w Waszym kierunku. I to może być, kochani, atak ze strony biurokracji, to mogą być jakieś intrygi, to mogą być narastające problemy w związkach, w rodzinie i tak dalej. To mogą być również najzwyczajniej w świecie plotki, kochani. Tak, skorpionki możecie być noszeni na językach w tym tygodniu. Ja nie wiem, co Wy tam sobie czynicie w tym Waszym życiu, Ale chyba dosyć ciekawe rzeczy, skoro tak ludziom będzie się chciało na wasz temat gadać. No, niech sobie gadają, ja tam zawsze mówię, niech sobie gadają, bo my możemy naprawdę <laughs> dosłownie złoto produkować i rozdawać ludziom za darmo, ale oni tak będą gadać, bo coś im nie będzie pasować. Więc nie przejmujcie się, niech sobie gadają. Aha. I teraz tak, moi drodzy, tak jak mówiłam, ten tydzień będzie należał do Was, ale ważne, żebyście działali przede wszystkim samodzielnie. To jest taka informacja, bo Wy w tym tygodniu możecie dosłownie sypać pomysłami na siebie jak z rękawa. Tu będzie leciał pomysł za pomysłem i nie ignorujcie tego. Nie ignorujcie tych pomysłów, ponieważ te najbliższe dni, tu jest pokazane, będą bardzo sprzyjające, aby się rozwijać i aby czerpać takie maksimum satysfakcji z tego, co będziecie w tym tygodniu robić, co będziecie planować, co będziecie kończyć, co będziecie zaczynać, bez względu na to. Więc kochani, bardzo ważne, ale tak jak mówiłam, działajcie samodzielnie, na własną rękę, tylko samotne działania przyniosą sukces w tym tygodniu. A wy, skorpionki, oczywiście nie lubicie, jak wam ktoś za bardzo miesza w życiu, <laughs> więc ten przekaz jak najbardziej dla was. To, co zaplanujecie, co chcecie zrobić w samotności, indywidualnie i wtedy wasze właśnie, tym bardziej, że wy pracujecie na indywidualne swoje zwycięstwo, prawda, na swój sukces, więc nikt za nas samych, za was samych na to nie zapracuje. Więc piękny przekaz dla was. Ok, zobaczmy, co radzą aniołeczki. Zmierzaj do swojego celu. No oczywiście, zmierzaj do swojego celu. Wszechświat daje Ci tę szansę, wszechświat daje Ci tę okazję i zmierzaj do swojego, podkreślam, swojego celu, swoimi siłami i spełniaj swoje marzenia w tym tygodniu. <laughs> Pięknie. Pięknie, skorpionki, dla Was. Żyć, nie umierać. <laughs> Także super, trzymam kciuki. Oby było dobrze. Ok, lecimy dalej, kochani, strzelec. Jaka energia pędzi do zodiakalnego strzelca? Na co zwrócić szczególną uwagę? Na co uważać? I pamiętajcie, czytanie ogólne. Aha, karta ucieka. Nie wszystko musi do Was pasować, nie wszystko musi z Wami rezonować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza, a jeśli stwierdzicie, że kompletnie nie Wasza historia, to odsyłam oczywiście do ascendentu lub znaku księżycowego. Strzelec. Zaczynamy, lecimy szybciutko. <clears throat> No piękne czytania w tym tygodniu są, naprawdę. Strzelczyki. <laughs> Kochani, jeżeli jest jakiś strzelec, który planuje własny biznes, który ma w głowie jakiś domowy interes, jakąś rodzinną spółkę, to ten tydzień, moi drodzy, będzie obfitował w okazję, by te wszystkie pomysły, plany właśnie takie rodzinne przede wszystkim rozpocząć, moi drodzy. Tu jest, kochani, szansa również na Podreperowanie, wiecie, rodzinnego budżetu. Tu jest zapowiedź, kochani, spadku. Ktoś kiedyś wziął jakiegoś strzelca pod uwagę w testamencie i oto proszę, siup, zaskoczenie. Aha, przypływ gotówki, jakaś darowizna, być może jakieś mieszkanie po cioci z Ameryki. No mnóstwo szans, kochani, więc bardzo dobra zapowiedź dla Was, strzelce. Zwłaszcza jeśli chodzi właśnie o podreperowanie tego domowego budżetu w tym tygodniu. Super, kochani. Kochani, tu jest początek czegoś nowego też. Być może jakaś przeprowadzka, być może remont, kupno mieszkania, kochani, domu. Ktoś zaczyna nowe życie, może wprowadza się ktoś do partnera, zakłada nową rodzinę, ale wiecie co, ale rodzinę raczej, rodzinę, związek raczej taki nieformalny, bym powiedziała, tutaj się mi pokazuje. Więc może jest jakiś tutaj związek, jakiś strzelczyk jest w związku takim, no mieszkacie osobno i teraz się przeprowadzacie i zaczynacie, no tą taką wspólną historię. Także takie tu są zapowiedzi, kochani. Piękny, kochani, tydzień. Piękny, żeby planować przedsięwzięcia, ale związane zwłaszcza te takie właśnie z domem, z gospodarstwem domowym, z rodziną. Więc strzelczyki, no przekaz specyficzny być może nie dla wszystkich, ale no widocznie tutaj ten wszechświat chce tym strzelczykom tutaj teraz wspomóc, te strzelczyki, którzy marzą o właśnie czy przypływie gotówki, czy rozpoczęciu jakiegoś nowego etapu rodzinnego, jakieś tam sprawy domowe podomykać, dokończyć lub zacząć. Więc tutaj jest informacja dla tych strzelców, że ten wszechświat w tym tygodniu daje Wam szansę i warto z nich skorzystać, kochani. Dobrze, zajrzyjmy, co radzą aniołeczki w takiej sytuacji. Żyj własnym życiem i oczywiście żyj własnym życiem, spełniaj swoje marzenia, bierz te okazje, które lecą, zakładaj te nowe rodziny, zakładaj te swoje spółki, zakładaj te biznesy i niech to życie się toczy tak, jak sobie zamarzyłeś. Pięknie, pięknie, kochani. Czerpcie z tego, czerpcie naprawdę, bo ten tydzień jest wyjątkowo łaskawy niemal dla wszystkich znaków. <laughs> Ok, lecimy dalej. Koziorożec. Koziorożec. Jaka energia w tym tygodniu? Na co zwrócić szczególną uwagę? Pamiętajcie, czytanie ogólne, nie wszystko musi do Was pasować, nie wszystko musi z Wami rezonować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza. A jeśli stwierdzicie, że kompletnie nie Wasza bajka, no to zapraszam do ascendentu lub do znaku księżycowego. Dobrze, lecimy szybciutko, kochani. Szybciuteńko. <laughs> Dobrze się zaczęło. Dobrze się zaczęło, troszkę gorzej <laughs> dalej. Koziorożce, koziorożce. No.
Kochani, do niektórych z Was idzie nowe uczucie, nowa znajomość, ktoś się w kimś zakocha, ktoś kogoś rozkocha. I fajnie, fajnie, prawda? Fajnie się zaczyna, ale wiecie co? To się okaże takie troszkę, no, burzliwe. Takie, wiecie, od razu tak niby tak z rozbiegu, tak ze startu będą się pojawiać jakieś takie punkty zapalne, jakieś sprzeczki, jakieś konflikty, różnice charakterów, poglądów, coś tutaj takiego, coś tak zaiskrzy, a jednocześnie jak coś lub ktoś będzie chciało to zgasić. Możliwe, że będą się wtrącać osoby trzecie, więc tutaj musicie brać to pod uwagę. Może to być też tak, że po prostu to uczucie się pojawia faktycznie. Pojawia się ta nowa osoba, ktoś w kimś się zakochuje, się robi romantycznie, się robi tak pięknie, ale ktoś najzwyczajniej w świecie się będzie temu uczuciu nowemu opierał, moi drodzy. Bo być może, no nie wiem, jakiś koziorożec po prostu nie chce być w związku. Nie, bo nie, bo mi singlostwo odpowiada i tak mi jest dobrze. Albo jakiś koziorożec jest już w związku, pojawia się to nowe uczucie i po prostu koziorożec nie chce tego romansu. I super, jeżeli taka sytuacja, to super, wiadomo, trzeba się opierać w takich sytuacjach. No właściwie zależy od sytuacji, no już nie będę tutaj <laughs> Was umoralniać, no bo wiadomo. Takie wyraźnie, kochani, tu jest pokazany u koziorożców w tym tygodniu taki wewnętrzny konflikt, no tutaj na płaszczyźnie właśnie serca. Uczuciowy taki konflikt, no, burzliwe uczucia, mocno tutaj się będzie działo. No ja już tu nie chcę mówić, że być może jakieś tutaj drobne sprzeczki w związkach, ale to też się, ale tam sprzeczki drobne to tam codzienność, można powiedzieć. Bez sprzeczek nie ma związku, moim <laughs> zdaniem. No kochanie, także podsumowując, niespodziewane porywy serca, z którymi niektórym koziorożcom będzie sobie dosyć trudno poradzić z różnych względów. Wy już sobie zweryfikujecie, z jakich w tym tygodniu. No takie raczej miłosno-romantyczno-namiętne czytanie dla Was w tym tygodniu. Dobrze, zobaczmy, co aniołki radzą. <clears throat> Dokonaj wyboru. Właśnie, dokonaj wyboru, czy chcesz tego uczucia, jeżeli ono od początku będzie takie burzliwe. I dokonaj wyboru, czy chcesz tego uczucia, jeżeli jesteś już w związku. Dokonaj tego wyboru, czy potrzebujesz uczuć, znaczy no, takiego właśnie porywów serc, które są dosyć burzliwe. Bardzo piękna rada. Musicie się nad tym poważnie zastanowić, koziorożce. Więc trzymam kciuki, bo wiadomo, tam gdzie się wkrada serce, gdzie się wkradają uczucia, emocje, miłość, to wybór nie jest łatwy, ale trzymam kciuki, dacie radę.
Dobrze, lecimy dalej, kochani. Wodnik. Co pędzi do wodnika w tym tygodniu? Jaka energia? Na co zwrócić szczególną uwagę? I pamiętajcie, czytanie ogólne, nie wszystko musi z Wami rezonować, nie wszystko musi do Was pasować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza. A jeśli stwierdzicie, że kompletnie nie Wasza historia, odsyłam do ascendentu lub znaku księżycowego. Dobrze, lecimy, wodniczek. Co tam u wodniczków? Wodniczku, wodniczku. <clears throat> Wiecie co, któryś znak już miał bardzo podobny przekaz, wiecie? Karty chyba były inne, ale przekaz niemal ten sam. Wiecie, wodniczki, to jest taka energia, która pokazuje, że jeszcze chwilka, jeszcze odrobinka pracy, wysiłku, starań, a to, o czym marzycie lub o kim marzycie, będzie w Waszych rękach lub w Waszych ramionach, jeśli chodzi o osobę. Tak, wodniczki. Więc jeśli macie na oku pracę marzeń, to pomyślcie o jakimś, nie wiem, kursie, szkoleniu, żeby podnieść te kwalifikacje, żeby dostać tą pracę wreszcie, lub jeżeli już macie te kwalifikacje odpowiednie, no to kurde, bierzcie to CV i biegusiem do kadr, no, wspomóżcie ten los, niech się uda, tak? Bo jeżeli tego CV nie zaniesiecie, no to jak do tej pracy się dostaniecie? Bo się będziecie bać, że praca marzeń i się nie uda, a może się uda, a nóż widelec? Może warto? Także wodniczki, no, nie wiem, jeżeli jakiś wodniczek marzy, nie wiem, o tym przystojnym blondynie, którego codziennie spotyka, no, tam gdzieś w piekarni. I jeżeli ktoś marzy o tej uroczej brunetce spod ósemki, no to kurczę, weźcie, zagadajcie, powiedzcie dzień dobry, chociaż uśmiechnijcie się, cokolwiek. No ten ludź to sam ma się domyślać, że jego widok przyspiesza wam oddech. No chwila, no dajcie, pokażcie, no zawalczcie o tego kogoś, jak najbardziej. Wodniczki, w tym tygodniu macie misję, ja bym powiedziała. Pracujcie nad tym lub nad tym, tak, na czym wam zależy lub na kim wam zależy. To będzie wymagało odwagi, oczywiście. To będzie wymagało pracy, tak, to będzie wymagało wysiłku, zaangażowania być może nawet, nie wiem, wylewu potu. Tak, będzie, ale jeśli się przyłożycie, kochani, to ja mam informację, że sukces murowany. Czy ja muszę coś więcej dodawać? Chyba nie muszę. Także bierzcie się do roboty. Bez względu na to, na czym wam zależy, wy to dostaniecie, ale samo do was nie przyjdzie. No po prostu musicie to wypracować, dosłownie. <laughs> Okej, zobaczmy, co aniołki radzą.
Słuchaj innych, a słuchajcie może mnie i kart, co? <laughs> Jeżeli chcecie osiągnąć te marzenia, o których pragniecie, lub te osoby, o których marzycie, po prostu bierzcie się do roboty, bo wiadomo, jak założymy ręce, siądziemy sobie w fotelu, będziemy czekać, to samo nie przyjdzie. Wiecie, los jest łaskawy zawsze, tylko my musimy temu losowi pomagać, więc słuchajcie innych, słuchajcie mnie dzisiaj, co, wodniczki? <laughs> Okej, no także super, wodniczki, będzie super, trzymam kciuki, na pewno <laughs> będą te powodzenia, na które czekacie. Ok, lecimy dalej, rybki. Rybki, jaka energia do Was w najbliższym tygodniu? Pędzi, na co zwrócić szczególną uwagę, szybciutki, skondensowany przekaz. Pamiętajcie, czytanie ogólne, nie wszystko musi do Was pasować, nie wszystko musi z Wami rezonować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza. Ok, rybuńki, lecimy szybciutko. Co tam u Was? Co tam u Was w tym tygodniu? Zaglądamy. Sprawy okołodzieciowe po pierwsze, jeśli macie dzieci, ale po drugie, jakiś wodnik, jeśli macie wodnika, ma dla rybek jakąś propozycję, więc już to sobie zweryfikujecie oczywiście, ale jeżeli teraz wrócę do tych dzieci, jeśli macie dzieci, kochani, zwłaszcza te w wieku nastoletnim, to kochani, pilnujcie tego sfornego małolata lub tych małolatów, bo mam wrażenie, że już im takie wakacyjne głupotki w głowie i żeby nie było przypału, co? <laughs> Wiecie, o czym mówię. <laughs> Kochani, jeżeli ktoś planuje ciąży, pojawia się wiadomość o ciąży, ale też jeżeli ktoś nie planuje ciąży, no to wiadomo, zabezpieczamy się, pilnujemy się, pijemy szklankę wody zamiast, żeby tej nieplanowanej ciąży nie było, no bo może się pojawić. Rybuśki. Ale poza tym, kochani, w tym tygodniu tu jest sporo nowości. Mamy tutaj sporo nowości fajnych. Fajnych, tak, tak. Tu są nowe pomysły, tu są szanse, nowe miejsca, nowe związki, nowe pomysły jak najbardziej. Mówiłam chyba już, co nie? Ale wiecie co? Nie podejmujcie w tym tygodniu zbyt pochopnych decyzji w obliczu tych szans, które się tutaj pojawiają, bo kochani, może się okazać, że obdarzyliście zaufaniem ludzi lub osobę tak za bardzo, tak wiecie, zaufaliście dosłownie jak dziecko, ja bym to nazwała, i nie zwróciliście uwagi na fakty, które no, mogą się okazać niekorzystne dla Was w przyszłości.
Więc ostrożnie z tym szaleństwem nowości, które się tutaj pojawiają. Ja wiem, że można się tym zachłysnąć jak najbardziej, bo jeżeli się pojawiają nowe szanse, jeżeli mamy jakieś perspektywy właśnie na coś nowego, to my byśmy chcieli to jak najszybciej złapać i to mieć, żeby to życie urozmaicić, udoskonalić jak najbardziej. Można się tym zachłysnąć, tylko tu jest właśnie taka troszeczkę przestroga przed tym, żeby nie podejmować pochopnych, nieprzemyślanych decyzji. Tu jest taka malutka przestroga na ten tydzień. Więc wodniczki, bierzcie to pod uwagę. Ale ja tak tu troszeczkę na Was krzyczę. Tu jest też taka fajna informacja dla wodniczków, które czują się bardzo przemęczone, na przykład życiem. Wkradła się po prostu monotonia i nuda w Wasze życie, kochani. Weźcie, znajdźcie czas w tym tygodniu, żeby się zrelaksować. Po prostu idźcie do kina, najlepiej na jakąś super komedię, nie wiem, jakieś stand-upy, kabarety, gdzieś tam może w Waszych okolicach się teraz, wiadomo, te wakacje się zbliżają, takie rzeczy się dzieją, jakieś festyny, no cokolwiek, idźcie się po prostu pobawić, pośmiać, na jakąś imprezkę, zaproście kogoś, bo wyraźnie tutaj jakieś rybki potrzebują odskoczni od rzeczywistości, potrzebują rozrywki. Takie mam wrażenie. Więc no, może warto poszukać chwili czasu dla siebie. <laughs> Co? No. Ale tak podsumowując, pamiętajcie, żeby nie podejmować nieprzemyślanych decyzji, no i szukać tych rozrywek. No weźcie, no lato, róbcie, róbcie, tutaj coś fajnego. Okej, zobaczmy, co radzą zatem aniołki. Jesteś wolny. No właśnie, jesteście wolni, rybki. Jesteście i trzeba z tego skorzystać jak najbardziej. Dajcie sobie właśnie takie pozwolenie na tą wolność jak najbardziej. Dzieci do dziadków, <laughs> imprezki i tak dalej, jakieś fajne takie spotkania towarzyskie. No, jesteście wolni, ale jednak mimo wszystko ja będę się upierać przy tym, patrząc na te karty, żeby naprawdę bardzo rozsądnie do niektórych spraw podchodzić w tym tygodniu. Takie już ode mnie. <laughs> Też powiedziałam od siebie, nie od kart. Okej, kochani, trzymam kciuki, będzie fajnie, będzie dobrze. Okej, kochani, rybki kończą to nagranie, to czytanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że rozjaśniło Wam te ścieżki, które do tej pory były jeszcze owiane pewną ciemnością, mrokiem, mgłą. I co? Życzę Wam pięknego tygodnia. Niech wszystkie sprawy toczą się pomyślnie, po Waszej myśli. Niech słoneczko świeci nie tylko za oknem, ale również w serduchu, <laughs> w duszy. I co? Widzimy się, słyszymy się niebawem. <laughs> Życzę pięknego tygodnia. Tymczasem żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!